Kiedy czytam fragment Ewangelii, jak Pan Jezus zwraca się do starszych i uczonych w piśmie słowami, że celnicy i nierządnice wyprzedzają was do Królestwa Bożego, to od razu mi się przypomina taka nierządnica, przypomina mi się pewna prostytutka, o której wam opowiem. <laughs> W ogóle już widzę zainteresowanie. O, ksiądz będzie o prostytutce opowiadał, w ogóle, że on zna jakąś tam prostytutkę, ciekawe skąd on ją zna i tak dalej. Tak, opowiem o niej, ale najpierw chciałbym, żebyśmy nawiązali do Ewangelii. Pan Jezus zwraca się do starszych i uczonych w piśmie, co jest dość istotne i oczywiście, że ten fragment możemy by, można by skierować do osób, które są szczególnie zaangażowane w życie Kościoła, do osób duchowych, między innymi do mnie. Ja bardzo pięknie czytam to, tę Ewangelię i wiele naprawdę można się z niej nauczyć. Ale ona tak naprawdę, te słowa Pana Jezusa skierowane są do każdego, kto czuje takie, taką ogładę swojej wiary, pobożności, któremu się wydaje, że w zasadzie nic nie musi zrobić, bo chodzi do kościoła, bo korzysta z sakramentów i w porównaniu w ogóle z tymi, którzy do kościoła nie chodzą, z tymi, których życie moralne wygląda tak, a nie inaczej, to moje życie to już jest o wiele lepsze, więc, więc tutaj nie za wiele muszę z tym robić. I można popaść w taką duchową ogładę i taki zastój. I Pan Jezus właśnie przychodzi z tym słowem, które powinno nas ożywić. Otóż, moi drodzy, to co Pan Jezus powiedział, samo to porównanie, które kieruje do starszych i uczonych w piśmie, że celnicy i nierządnice wyprzedzają was do Królestwa Bożego. Te dwa grzechy, bycie celnikiem i życie w nieczystości, to sama taka postawa, ludzie wykluczali się, można powiedzieć, z grona tych, którzy mienili się tytułem przynależności do Pana Boga i przymierza, które z Nim było zawarte. Pan Jezus bardziej już nie mógł obrazić tych uczonych w piśmie tymi słowami, właśnie dokonując tego porównania. W ogóle dziw, że oni nie chwycili Pana Jezusa i nie od razu zaprowadzili go na Golgotę, żeby go ukrzyżować. Pan Jezus mówi taką przypowieść właśnie do starszych i uczonych w piśmie o dwóch synach. Ojciec daje im polecenie, jeden syn mówi tak, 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 że on to zrobi, pójdzie, a tak naprawdę nie poszedł. A drugi się zastrzegał, że nie wykona polecenia ojca, ale jednak zreflektował się i poszedł. Pan Jezus się pyta, kto wypełnił wolę ojca? Ano ten, który najpierw mówił, że nie, ale jednak poszedł i okazał się być posłuszny swojemu ojcu. I to Pan Jezus mówi w nawiązaniu do tego dzieła, które prowadził Jan Chrzciciel, wzywając do nawrócenia. I Pan Jezus mówi, a wyście się nawrócili, znacie proroków, znacie słowo, yy, wiecie, jaka jest zapowiedź odnośnie Mesjasza. Jan Chrzciciel, który go zapowiada, który mówi o nawróceniu, o przemianie swego życia, totalnie żeście to odrzucili.
I to jest taka właśnie przestroga. A, ta, a tymczasem oni przecież bardzo przestrzegali prawo, byli bardzo pobożni, modlili się, dbali o to, co stanowiło sakrum, a jednak Pan Jezus tak mocno im wyrzuca. Właśnie można bardzo łatwo popaść w taką ogładę. Tak, poznałem kiedyś taką prostytutkę w więzieniu wrocławskim. Jeździłem tam do, jako pomoc do ojca Tadeusza, który tam był kapelanem. Pozdrawiam w ogóle, Tadziu, bardzo serdecznie, jeśli to <laughs> oglądasz. Tam zdobywałem też szlify do tego, aby służyć jako kapłan Panu Jezusowi. Wiele mi tamten okres dał i mile go wspominam. I tam właśnie spotkałem Oksanę. Oksana była kobietą, która swoim ciałem zarabiała na życie, pochodziła z Ukrainy. I ona była bardzo żywotna, taka pełna ekspresji i takie miała cięte riposty, aczkolwiek z wielkim szacunkiem do kapłanów. I kiedyś w celi więziennej, już wychodząc tam od tych pań, które tam były osadzone, ojciec Tadeusz mówi, no to drogie panie, jutro jest msza święta, oczywiście zapraszamy na mszę świętą, będziecie. Tak, tak, będziemy, będziemy. I nagle ja czy ojciec Tadeusz tam się pytamy, a Oksana, a ty będziesz? No ja też będę. I wtedy te kobiety wsiadły na tę Oksanę, mówią, słuchaj, a ty to mogłabyś się ochrzcić, bo ty w ogóle niechrzczona jesteś. A Oksana mówi, a po co? Jak się ochrzczę, to nie mogę grzeszyć, a może mnie niedługo zwolnią, to sobie pieniądze zarobię. I te kobiety tam zaczęły łazić, jak ty tak możesz mówić i tak dalej. A mi ta odpowiedź Oksany się bardzo podobała, bo ona tym samym wyraziła pewien szacunek do wszystkich ludzi ochrzczonych i w ogóle do samego sakramentu. Przecież mogła powiedzieć, ja proszę bardzo, co mi to szkodzi, proszę mnie ochrzcić, a co mi tam, nie? A ona nie, jednak ona wiedziała, że z chrztem wiąże się konkretna postawa życia. I potem po pół roku jakoś z kapelanem byliśmy w innym więzieniu koło Zielonej Góry w Krzywańcu i tam miała być msza święta, prowadzą więźniarki w takiej kolumnie i patrzymy, idzie Oksana, ale to już nie była ta Oksana, bardzo przygaszona, taka smutna, pozdrowiła nas, uśmiech taki przylepiony, grzecznościowy, ale była jakaś taka wycofana. Potem po mszy świętej na spotkaniu poprosiła o rozmowę i oznajmiła kapelanowi, że chciałaby przyjąć chrzest święty, a potem przyniosła Biblię, Pismo Święte i chciała się zapytać, czy to jest dobry przekład. Po prostu byli jacyś młodzi ludzie, ona nie wie, czy to jakaś sekta, czy to jest dobre tłumaczenie, dobry przekład, czy może z niego korzystać, czy nie. Wziąłem to Pismo Święte, przejrzałem, tak, Oksana, możesz je czytać, jak najbardziej jest dobre. I potem już rozmowa zeszła na inne tory, a ja to Pismo Święte tak trzymałem i patrzyłem na grzbiet. Ona dostała je całkiem nowe Pismo Święte, jeszcze zalaminowane w takiej folii. Wcześniej, przed pół rokiem w ogóle ją to nie interesowało, a więc nie dłużej miała to Słowo Boże jak, jak pół roku. I ja patrzyłem na grzbiet tych kartek. Jak tutaj jest nowa jakaś książka, to widać, jak często jest i w którym miejscu była czytana. I po prostu było widać, jak często było to Pismo Święte używane. Ona każdą wolną chwilę spędzała na parapecie więziennego okna, aby czytać Pismo Święte. I ja czytałem, patrzyłem na to Pismo Święte i zrobiło mi się wstyd. I przypominam to sobie właśnie w kontekście tego, co Pan Jezus mówi. Ja w tym swoim powołaniu po prostu z moją zadyszką to w ogóle nie doganiałem tej Oksany. I to są właśnie te słowa, które Pan Jezus mówi, że nierządnice, grzesznicy najwięksi, bardzo często jest tak, że wyprzedzają nas do Królestwa Bożego. I w takiej sytuacji byłem wtedy, kiedy oglądałem to Pismo Święte, bo ja wiedziałem, że tak często Pisma Świętego i tak często nie obcuję ze Słowem Bożym, jak ta właśnie dziewczyna. I, i ona była dla mnie naprawdę zbudowaniem. I myślę, że w tym kontekście Pan Jezus mówił te słowa. Dla Żydów droga zbawienia to droga pobożności, to jest pobożny, nieskalany styl życia. I moi drodzy, jakże wiele osób zadowala się tym właśnie, a że wierzy, że należy do Pana Boga, że ma metrykę chrztu, proszę bardzo, zawsze może wyciągnąć. Ile osób jest, przychodzą, albo on chce kartkę, bo tam ma być za chrzestnego, a nie ma nic wspólnego z Jezusem Chrystusem. I to jest takie, takie żenujące i warto posłuchać tych słów Pana Jezusa, bo On je kieruje do każdego, kto nie robi ze swoim sercem nic, a w Ewangelii idzie o to, aby to swoje serce przemieniać, aby Królestwo Boże stało się dla nas, stało się naszym udziałem.